Że są również w tej chwili autorytety takie, do których my, które chcemy naśladować. Dla mnie osobiście jest na przykład druh Krzysztof Stanowski, który, który stworzył Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej jak gdyby z grupą ludzi od, od podstaw, ale to on, on to, on to, on to tworzył. Jeśli chodzi o osoby publiczne z okresu naszy, znaczy z pokolenia naszych rodziców, to ja osobiście nie dostrzegam tam osób, które byłyby dla mnie autorytetami.
O luce pokoleniowej nie mówiłbym. Ja tu jestem z wszystkimi na ty. Wszyscy do mnie mówią Maurycy, ja do wszystkich mówię po imieniu. Ja nie widzę luki pokoleniowej.
Znaczy, to jest tak, to tak ładnie brzmi oczywiście, natomiast rzeczywiście myślę, że ym, luka, że pewnej, pewnej grupy instruktorów określonego wieku rzeczywiście chyba brakuje. Ja to przynajmniej tak odbieram, co oczywiście nie zmienia tego, co tutaj Maurycy przed chwilą powiedział, że, że ci ludzie akurat, którzy tu się zebrali i nie tylko ci, którzy tutaj są, jakby znakomicie z sobą są w stanie znaleźć wspólny język. Ale ja muszę tutaj odnieść się do moich doświadczeń, kiedy ja byłem taki jak właśnie ci młodzi ludzie tu biegający. Wtedy tu w tym ośrodku uczyli nas ludzie znacznie starsi od, od nas w tej chwili. I, I też nie odbieraliśmy tego. Oczywiście czasami też się patrzyło, no on tam już ma swoje lata, ale mimo wszystko byli to ludzie, którzy dla nas stanowili olbrzymi autorytet i którzy nas bardzo wiele nauczyli. Jeżeli w tej chwili, to zresztą Maurycy wspominał, ja to może, może tą kropkę nad i postawię. Jeżeli w tej chwili w wielu miejscach życia publicznego spotyka się ludzi, którzy przez różne struktury harcerskie, przez różne drużyny harcerskie przeszli, także przez ten ośrodek, oczywiście nie tylko, bo ośrodków było wiele różnych, prawda, drużyn znakomicie pracujących było wiele, ale także przez, przez ten ośrodek. To między innymi dlatego, że mieli znakomitych nauczycieli znacznie od siebie starszych. Ludzi, którzy byli w stanie przekazać nie tylko pewne doświadczenie, pewną ideę harcerską, ale także to, co można nazwać umiłowaniem ojczyzny, to, co można nazwać chęcią i wolą pracy dla innych. To są takie może trochę wyświechtane, przynajmniej dla niektórych słowa. Ale myślę, że dla ludzi, którzy tutaj się spotkali dzisiaj, to są słowa, które są słowami istotnymi, słowami, którymi się w swoim normalnym, codziennym działaniu nadal kierują.
Ulotnie. Moda jest rzeczą ulotną, ale są pewne instytucje życia społecznego, które potrafią się ponad modę wznosić i proponowałbym zwrócić uwagę, jak bardzo mało przez ostatnie kilkadziesiąt lat zmienił się mundur harcerski. To o czymś moim zdaniem świadczy.